To powiedz dla mamy, kto to jest przewodniczka?
Mm. Taka pani, która mm, walczy z duchami.
Aha, ale to nie jest wojowniczka.
Nie.
Nie. A kto to jest listonosz?
Mm. To jest pan, który zabiera listy.
Zabiera listy, tak? I gdzie on je zabiera?
Nie wiem.
Aha. A kto to jest weterynarz?
Nie wiem.
Nie wiesz, kto to jest weterynarz?
Nie.
To jest pan, który leczy zwierzątka.
A. I dokąd je zabiera?
<laughs> Zabiera.
Zabiera.
Um, nic, to jest tak, jak ty chodzisz do lekarza, to tak samo do lekarza się prowadza zwierzątka, tylko że lekarz dla zwierzątek się nazywa weterynarz.
Mm, a dla, dla mnie?
No jak, do kogo ty chodzisz, jak jesteś chora?
Mm, do dentysty.
<laughs> Do dentysty chodzisz?
Tak. To tylko jak mam chore zęby.
No, a jak masz chore gardełko, to do kogo chodzisz?
Do lekarza.
Mhm. A jak to coś się nazywa jeszcze raz powiedz mi? Co cię wczoraj bolało?
Kołdro.
Jak, jak, jak?
Kołdro.
Gałdro cię bolało.
Hi, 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 hi,
To powiedz dla mnie, kto to jest pan kominiarz?
hi. Kominiarz, który idzie po kominku, miku, fiku.
<laughs> Tak.
Ja, ja.
To jest pan, który czyści kominy, tak?
Tak, tak, tak. I, i robi to szybko, miku, fiku.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, a czym jechaliście ostatnio na wycieczkę?
Mm, auto samochodem.
<laughs> Nie no, czym, je, czym jechaliście na wycieczkę?
<laughs> Autografem?
<laughs> Ja nie wygłupię się, czym jechaliście na wycieczkę?
Autografem.
A nie autokarem?
<laughs> Autografem. <laughs>
<laughs> Dobrze. A kim Dawid był, jak się bawiłaś z nim ostatnio?
I tatą.
Nie. Zwierzątkiem jakim?
Pieskiem.
Nie.
Kotkiem.
Nie krzycz tak. Yy, tak fajnie mówiłaś. Taki, takie duże zwierzę. Bardzo wielkie, z takim długim ogonem, wielkimi zębami. Takie ła, ła.
I nie straszył.
No, kim on wtedy był?
A robotem.
<laughs> Nie, zwierzątkiem.
<laughs> Kotem.
<laughs> Weź.
<laughs> Owcą. Baranem.
<laughs> Ty jesteś baranem.
<laughs> Burakiem.
<laughs>
<laughs>
Kto jest burakiem?
Ja?
<laughs> No.
<laughs>
A jak mama ciebie nazywa? Jak do ciebie mama mówi?
Julia?
I jak jeszcze?
<laughs> Burak.
<laughs> Jak jeszcze?
<laughs> Zew, dinozaur.
<laughs> O właśnie, kim Dawid był?
Dinozaur. <laughs>
Mm. Dobra, jak do ciebie jeszcze mama mówi?
Mm, dinozaur.
Jak mamusia do ciebie jeszcze mówi?
Mm, o co?
<laughs> Zara, weź się, wygłupiasz jeszcze.
<laughs> Ja nie wiem. Au, to karem?
<laughs> Dobra. Pa, pa.
Nie.